Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność zaprezentować Wam chyba po raz pierwszy w ogóle na moim kanale już od ponad 6 lat zegarki z serii Casio Vintage. Znaczy była chyba już jakaś prezentacja taka ogólna przy poradniku zakupowym świątecznym, ale teraz taka typowa recenzja właśnie zegarków z serii Vintage, które, no przyznam szczerze, sam zamówiłem do prezentacji, bo naprawdę zaintrygował mnie jeden model. Zobaczcie, co mamy na stole. Mamy A1100B i A1100G, znaczy A1100B-1 i A1100G-5. Brakuje tylko trzeciego A1100, już mówię, D-1 srebrnego. No ale nie można mieć wszystkiego, widocznie się sprzedał. Także dzięki uprzejmości firmy Zegarek.net właśnie dostałem do prezentacji te dwa zegarki. I już przechodzimy do rzeczy. Nie bez powodu dzisiaj mam rękawiczki, bo nie będzie plastikowo, będzie metalowo. Zobaczcie. W ogóle bardzo fajne pudełko. Zobacz, jak spojrzymy pod kątem, to tutaj ten napis Casio i Vintage, fajna w ogóle czcionka ta Vintage, jest taka typowa vintage właśnie. Jest dodatkowo w takim przetłoczeniu. No ten niby taki bardzo prosty zabieg, ale no naprawdę dodaje temu pudełku takiego sznytu fajnego. No naprawdę dobrze to wygląda. To mi się, muszę przyznać, podoba. A będzie jeszcze ciekawiej. Zobaczmy. Otwieramy i dobieramy się do środka. Mamy to. Dobra, pudełeczka na bok. Zegarki, o, one tak powinny wyglądać. Tak to się prezentuje. Fajne pudełeczka mają. Znaczy w ogóle ten format pudełka jest wykorzystywany często w tych tańszych zegarkach. Miałem chyba kiedyś przyjemność, znaczy parę w ogóle zegarków miałem przyjemność prezentować właśnie w tego typu pudełkach. Były jakieś tam bodajże, chociażby w takich samych pudełeczkach chyba przychodziła europejska wersja Duro, czyli MDV 107, bo amerykańska przychodzi na takim stojaczku plastikowym. No i przechodzimy, słuchajcie, do... A zaraz, żeby ja tutaj jakoś w miarę bezkolizyjnie mi się udało go wyjąć. Wcale tak łatwo wyjść nie chcę, bo tam są takie jakby tekturkowe blokadki. O, takie języczki trzymają ten zegarek tutaj, o te cztery. Wcale nie chcą łatwo go puścić, no ale udało się. Dobra, to chowamy z powrotem tutaj. O, bo to powinno być w takiej formie. Nie zawsze to się tylko idealnie trzyma. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Zobaczcie, co tu mamy. Bardzo fajnie wyglądający zegar w mojej ocenie. O, tu się trochę przesunęła ta gąbeczka, bo on jest tak sprytnie zrobiony, że zaraz musimy go sobie odfoliować. Ja to wszystko muszę na bok przesunąć, żeby mieć dużo miejsca. Tak, bierzemy się za folię. O, widać, że ktoś już zdecydowanie przed nami tu był, bo ja tego osobiście jeszcze nie odpakowałem. Ja sobie tylko testowo odpakowałem ten czarny, ale tutaj widać, że ktoś mocno się z folią mordował. I to tak naprawdę mocno. A tu jest taka fajna, zobaczcie, gąbeczka. Zaraz jadę sobie tylko statywem na dół, sekundeczkę. Ja patrzę, że statyw mam wysoko, a A my chcemy się z bliska pokazywać. Ok, jesteśmy. Zobaczcie. Tu jest taka gąbeczka, która normalnie ona w momencie sprzedaży zegarka jest zafoliowana w taki sposób, zaraz będzie to na czarnym pokazane, że ona jest o tak. Ona zasłania dostęp do przycisków, ponieważ ten zegar oto, model A1100, ma przyciski na froncie zamiast na bokach. Zobaczcie. W ogóle design naprawdę ciekawy. Jest to w ogóle jakby, to nie jest świeży design. To jest design, słuchajcie, zegarka z lata, dokładnie z roku 1978. Model ten nazywał się dokładnie 52QS-14B. Ma zupełnie inna nomenklatura niż teraz Casio używa. I wyglądał niemalże identycznie. Tam były dosłownie drobiazgi się różniły. Z tego co pamiętam, to zobaczcie, tutaj dwa przyciski górne nie mają tulejek, a dwa dolne tulejki mają. I te dolne przyciski były tulejki były z tworzywa w wersji pierwotnej, tej z lat 70., a teraz te tulejki już są również metalowe. Co ważne, często w tych takich zegarkach vintage koperta jest wykonana z tworzywa, jest w jakiś tam sposób chromowana, co wcześniej czy później, najczęściej wcześniej schodzi elegancko i wygląda to naprawdę, znaczy elegancko oczywiście w cudzysłowie, i wygląda to dość tragicznie po kilku miesiącach użytkowania. Natomiast tutaj koperta jest stricte stalowa, także tutaj warto to zaznaczyć. Bransoleta. Bransoleta taka dość prosta, jak widzimy jest to zwijka, to nie jest lite ogniwo, tylko to są elementy zawijane blachą, czyli bransoleta prosta, nie jakaś specjalnie wysublimowana. Poza tym jeszcze dodatkowo mamy taki patent, że bransoleta jest w kolorze złotym, to znaczy pozłacanym oczywiście, jeśli chodzi na kolor tylko, ale już sama klamra jest w kolorze srebrnym, także dość uproszczona konstrukcja bez wodotrysków. Obejrzyjmy sobie dekielek jeszcze. A dekielku, jak widzimy, za wiele się nie dopatrzymy, ponieważ jest on, jak zawsze w przypadku oryginalnych zegarków z oficjalnej dystrybucji, przykryty tutaj hologramem oficjalnego polskiego importera, czyli firmy Zibie SA, ale widzimy, jaki jest numer modułu. Jest to 3503 i model A1100. Casio WR. WR bez zaznaczenia oznacza, że zegarek jest wodoszczelny tylko bez jakby podania poziomu tej wodoszczelności, co oznacza, że możemy w nim tylko myć ręce i on jest odporny na deszcz lekki i nic więcej. Nie wolno w nim pływać, to warto zaznaczyć. Prawdopodobnie w ogóle przyciski nie są szczelne. Ja sądzę, że pod samą bo tutaj jak widzimy dekielek jest wciskany. On tutaj, spróbuję to pokazać na zbliżeniu. On tutaj w tym miejscu dokładnie, o, na rogu, widzicie? Zaraz paluchem pokażę, muszę trafić tylko tym paluchem tutaj, o tu, w tym miejscu. Ma takie jakby podcięcie i tutaj się go podważa. Dalej się go nie da za nic podważyć chyba. Czy z drugiej strony też ma nacięcie, czy nie? Bo nie, z jednej strony ma tylko. Tutaj jest gładko, czyli tutaj niczym nie podejdziemy. Podejdziemy tylko o w tym miejscu i w ten sposób dekielek można otworzyć. Tutaj też nie ma żadnego wycięcia, więc tylko w tym miejscu możemy go podważyć i po prostu dekielek jest wciskany. Jakość wykończenia samej koperty uważam, że za naprawdę niezłą. Zobaczcie.
Jak sobie go zbliżymy, to wygląda to naprawdę fajnie. Bardzo fajna taka szczotkowana stal, bo jest to stal nierdzewna. Szkiełko, z tego co mi wiadomo, jest mineralne. To nie jest jakiś, tak jak w najtańszych zegarkach, taki akryl, tylko jest to mineralne szkiełko. Podobno. No tak chyba było to gdzieś opisane, już jak czytałem jego opis. Tak, dokładnie. Glass type jest mineral glass, więc tak, to jest szkiełko mineralne. Funkcje modułu są totalnie podstawowe. Zegarek nawet nie ma 24-godzinnego trybu, ma tylko tryb 12-godzinny. I zobaczmy sobie, co on ma. Bieżący czas. No, ciężko się w rękawiczkach wciska te przyciski. Alarmy. Alarm 1 dokładnie i sygnał godzinowy stoper. Ustawienia. Koniec. To są wszystkie funkcje. Ma podświetlenie. Zaraz Wam pokażę jakie. Zaraz sobie w ogóle przejdziemy, bo ja cały czas omawiam ten złoty. Akurat za pierwszy się wziąłem. Zaraz jeszcze przejdziemy do czarnego, bo czarny jest naprawdę fajny. Dobra, i tak sobie zróbmy, jakoś go tam zasłońmy. O, no nie jest tak łatwo to kurczaki wcisnąć. O, jest, dobra. No to podświetlenie, słuchajcie, tutaj no robi robotę, bo jest równomierne. To jest robota, bo w pierwotnym zegarku to była taka z boku żaróweczka. W ogóle postaram się, bo znalazłem na YouTubie filmik. Ktoś robił prezentację pierwotnej wersji tego zegarka z lat 70., oczywiście używanego. Także ja postaram się Wam ten filmik podlinkować, żebyście mogli sobie porównać, bo naprawdę bardzo dobrze Casio oddało tą pierwotną jego wersję. To jest moje zdanie. Także na razie go sobie odłóżmy i przejdźmy do unboxingu wersji czarnej, czyli wersji A1100B-1. O, to akurat też spakowałem, więc ją spakowałem z powrotem tak, jak być powinna. Właśnie taka gąbeczka zabezpiecza tutaj przyciski. Co tutaj się w mojej ocenie średnio udało, ale chyba nie do końca też o to w tych zegarkach chodzi, to czytelność. Już mówię, o co chodzi. Zobaczcie. Też zresztą bransoleta, wracając do bransolety, ładna, czarna. Nie, to jest naprawdę zrobione fajnie, jak na tani zegarek. Znaczy, to nie jest tani zegarek. Nie, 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 właśnie, to nie jest tani zegarek. Linki do zakupu tego zegarka w sklepie Zegarek.net znajdziecie w opisie filmu. Oczywiście też możecie skorzystać z mojej zniżki TOMG80 na zakup zegarka z zniżką do 10%. To tak tylko dla sprawdzenia warto sobie wklikać ten kod, kliknąć zegarek do koszyka i sprawdzić, jaki rabat dostaniecie właśnie na ten czy na inny zegarek Casio, który Was interesuje. Ale to nie są zegarki tanie. Z tego co pamiętam, jest to chyba 899 zł za wersję czarną i trochę tańsza jest wersja złota i srebrna, ale no lekko nie jest, prawda? I tutaj minusem niestety jest wyświetlacz. Znaczy, on bardzo fajnie wygląda, bo jest taki zielony, taki w stylu naprawdę vintage. Teraz najpierw sobie zdejmiemy tylko tutaj zabezpieczenie w postaci tej oto folii. To już zresztą raz zdejmowałem, bo chciałem sobie ten zegarek obejrzeć. Byłem go naprawdę ciekaw.
I myślę, że Wy też jesteście. Bo naprawdę to się Casio udało, ale no niestety nie wyszło im to tanio. Odkładamy folijkę na bok. Odkładamy gąbczaste zabezpieczenie i widzimy to, co widzimy. Zobaczcie. O. To jest wyświetlacz w ogóle negatywowy. Nie wiem, czy, znaczy to ciężko może być teraz w dobrym świetle. Wydaje się, że wszystko jest tylko... O, teraz zobaczcie, to jest lusterko, widzicie? To nie jest wyświetlacz pozytywowy. O, teraz to doskonale widać. To jest negatyw. O, i tutaj podświetlenie. Nie, tutaj podświetlenie też źle nie wygląda, ale spróbuję tak wam to pokazać. O. Ale to wszystko, słuchajcie, zależy od kąta, bo w momencie, gdy mamy dobre, tak jak tutaj dobre oświetlenie, jest wszystko w porządku. Ale zły kąt albo słabe oświetlenie i tu prawie nic nie widać. To jest ten minus. No ale umówmy się, nikt, kto kupuje taki zegarek, on nie kupuje go do noszenia. To są zegarki stricte do kolekcji, stricte jako taki bajer, no bo naprawdę jakość wykonania tego jest super. To zwłaszcza koperta, te polerki na bokach, ta szczota z przodu tutaj, no naprawdę bajka. Przyciski stalowe, naprawdę to jest zrobione, dbałość o detale jest taka, jak po prostu należy. Tu mogliby się jeszcze troszkę bardziej rozpędzić i zrobić czarny dekielek, no ale no umówmy się, nie wymagajmy wszystkiego. Srebrny też może być. Ale no, jakość koperty, jakość wykonania koperty mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. No niestety znajduje to swoje odzwierciedlenie w cenie tego zegarka. Przyjrzyjmy się jeszcze z bliska. Przy okazji możemy go sobie porównać zaraz do kostek. A skoro mamy właśnie już taką sposobność, to przy okazji pokażę Wam, jak się go ustawia. No właśnie, może na przykładzie tego złotego, bo złoty ma czytelniejszy wyświetlacz, będzie lepiej to widać. Mam przygotowane inne kostki. Nie mam niestety kostki złotej. Znaczy niestety, no nie odczuwałem potrzeby posiadania kostki złotej, ale mam wersję srebrną. Zaraz spróbuję jakoś tak ustawić, żeby ona stała w pionie, ale chyba nie będzie stała w pionie, trudno się mówi. O, wiem jak zrobimy. Tak zrobimy, słuchajcie. O, damy jej gąbeczkę i powinna lepiej stać. Będzie lepiej stała? O, idealnie, zobaczcie. Pyk, stoi. Dobra. Ma gąbeczkę teraz. No i co? Wchodzimy sobie w ustawienia, czyli 3 razy mode. Raz, alarmy, stoper i tak. Aha, właśnie sekundnik nam niestety przeleciał, bo musimy się zresetować sekundami w momencie przejścia sekundnika przez 0. Natomiast on właśnie nam przeleciał, więc musimy poczekać do pełnej minuty. A przy okazji sprawdzę sobie, który przycisk resetuje. Chyba ten. Tak, dokładnie. Ok, czyli tym będziemy resetować sekundnik. Warto zaznaczyć tutaj, że jeżeli resetujemy sekundnik w momencie, gdy sekundy wskazują wartość od 0 do 29, to wartość minut pozostaje bez zmian. Natomiast gdy resetujemy sekundnik w momencie, gdy wartość sekund znajduje się w zakresie od 30 do 59 sekund, wówczas przy resecie sekund na 0 wartość minut wzrasta o 1. Zaraz, zaraz zobaczcie ten drugi efekt, który opisuję. Ja sobie odłożę na chwilę tutaj tą kosteczkę. Wiem, że będzie on ciężko mi teraz O, stoi czy nie stoi? No teraz składa nie chce stać. No stój. Może się nie przewróci. A jednak. A, straszy tylko. Dobra, damy jej na podobną wysokość, to będzie... O, no przegapiłem. Kurczaki. Dobra, wracam do Was za chwilę, bo zamiast się skupić, to ja kostki ustawiam. Dobra, momencik. Ok, za chwilę będziemy resetować sekundnik na wartość 0. Ja zwróćcie uwagę na zwiększającą się wartość minut, tutaj ja zresetuję sekundy. O, idealnie, mam nadzieję. Dobra, idziemy dalej. Przycisk mode. O, czyli to jednak nie modem się robi. Dobra. Czyli pewnie resetem chyba. Przechodzimy dalej. Dokładnie tak. Jako że mamy w tym momencie godzinę 0:24, ale ten zegarek, który ja w tym momencie ustawiam, ma wyświetlacz tylko 12-godzinny, to musimy przejść do godziny, w tym momencie mamy 7 rano, musimy przejść do wartości 12 AM. Teraz będziemy przez PM przechodzić. Przytrzymamy sobie. I dopiero 12 AM to będzie ta właściwa wartość. I teraz kolejny naciśnięcie. A, znowu nie ten przycisk nacisnąłem, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, czy nie ten, nie ten, czyli tak, reset, przechodzimy dalej. Tak. Da się zmniejszyć wartość? Nie da się, jest podświetlenie, czyli tylko zwiększamy wartości. Czyli jedziemy sobie do wersji wartości 25, bo zobaczcie, to zaraz przeskoczę na 25. Aha, to przeskoczyło od razu na pierwszą nad ranem, fajnie. No dobra, czyli pełna godzina się zrobiła. Ok, mamy 25. Resetem przechodzimy dalej. Ok, mamy 8:21. No akurat to się zgadza. Tak. To jeszcze godzinę musimy zmienić. Dobra, jedziemy. Czyli nie tak jak w G-Shockach, że się ustawia tylko minuty, ale również podczas przestawienia... A, znowu przeleciałem. <laughs> Kurczę, bo to jest już 12 AM muszę ustawić. No tak, dobra, jest. Jeszcze raz. Za szybki człowiek chce być. Dobra, puszczamy. Jest dobrze. I zatwierdzamy wszystkim mode. Chodzi dobrze? Popatrzmy. Weźmy dwa obok siebie bliżej. No, prawie że idealnie. No nie zawsze udaje, zwłaszcza jak się trzyma zegarek z daleka i patrzy się przez obiektyw wyświetlacza, no, który ma pewne opóźnienie, to dlatego ten reset troszeczkę inaczej idzie. Ok, i teraz tak. Teraz możemy sobie podejrzeć, przytrzymując przycisk Date i Start Stop w trybie timekeepingu, możemy podejrzeć datę, tak jak teraz. No właśnie, ten z uwagi na fakt, że zegarek ma, trzymam jedną ręką i mi się przechyla. To przyjrzyjmy mu się teraz w ten sposób. O, i przytrzymując, po prostu wyświetlamy datę. Prawy górny, włączamy podświetlenie. Co robi reset w przypadku trybu timekeepingu? Chyba nic. Aż ciekawi mnie, słuchajcie, czy zegarek ma tryb serwisowy.
No chyba nie ma. Albo ma, tylko ja go nie potrafię włączyć, bo to, mieć to pewnie ma. Dobra, zobaczmy sobie stoperek działa. Stoper od razu mówię, mierzy do pełnej godziny, czyli tutaj mamy minuty, sekundy i dziesiąte części sekundy. I mierzy do 59 minut, 59 sekund i 99 setnych sekundy. Możemy sobie chyba w międzyczas złapiemy? Nie złapiemy. Czyli tylko jest start, stop, koniec. Zaraz, to jest tylko podświetlenie, więc reset mamy tu. OK. Zawsze tutaj też jest podobnie tak jak w modułach kostek tych DW5600, że wejście do jakiejś funkcji, mode i cokolwiek zrobienie w niej. Na przykład tutaj możemy włączyć sobie tak, włączymy alarm, włączymy sygnał dźwiękowy pełnej godziny, alarm oraz sygnał dźwiękowy i wyłączamy wszystko. Ale że tu coś ponaciskałem, to teraz naciśnięcie przycisku mode powoduje przejście do trybu timekeepingu, jak widzicie. I jeszcze raz, jeżeli chcemy wejść do stopera, to dwa razy naciskamy. I gdybyśmy chcieli wejść do ustawień, to po raz trzeci, natomiast jak zrobimy coś w stoperze, zatrzymamy, zresetujemy, cokolwiek zrobimy, nawet zostawimy go powiedzmy w takiej wersji, to już teraz znowu naciśnięcie przycisku mode spowoduje przejście do trybu timekeepingu i żeby wejść do ustawień, znowu trzy razy trzeba nacisnąć. No my ustawiać teraz już nic nie będziemy, więc możemy wejść sobie do stopera. On jest zatrzymany w tej pozycji, resetujemy. Oczywiście możemy go sobie też w razie potrzeby, gdy go zostawiliśmy w jakiejś tam wartości, włączyć raz jeszcze, znowu zatrzymać i dopiero zresetować. Tak to wygląda. Zegarek niesamowicie prosty funkcjonalnie, jak widzicie. Totalny bajer. Niektórym się może podobać. Mi oczywiście to jest, ja właśnie mam taki dysonans, można powiedzieć, ponieważ ja bardzo lubię takie zegarki recenzować, ale w życiu bym sobie takiego zegarka nie kupił, bo to jest w ogóle nie mój styl. Natomiast ja doceniam po prostu kunszt wykonania tego, tak bym to określił. Jak widzę, jak to jest zrobione, słuchajcie, to cieszy to moje oczy. Ja bardzo to lubię jako recenzent, nie jako, że tak powiem, użytkownik. Zresztą mnie już od dłuższego czasu większą frajdę sprawia, większą frajdę daje właśnie recenzowanie zegarków, aniżeli ich posiadanie, bo tych zegarków już mam pewną ilość i bardziej to jest na tej zasadzie, że jak chcę coś założyć, to ja nie muszę się rozglądać, co ja bym sobie kupił, tylko po prostu sięgam do skrzynki i to już jest. Bo zegarków kupuję sporo, znaczy kupuję sporo, kupowałem w swoim czasie sporo, a prawie nie sprzedaję żadnego, bo po prostu, że tak powiem, zasilają moją kolekcję i jest to fajne. Natomiast to lubię takie rzeczy recenzować, ale raczej nie jest to zupełnie mój styl. Także czegoś takiego bym sobie nie kupił. Jeszcze tylko porównanie właśnie. O porównanie jeszcze może przymiarkę zrobimy. Słuchajcie, przymiarkę zrobimy, bo ja tego jeszcze chyba nie zakładam w ogóle na rękę. Akurat te można fajnie porównać. Zobaczcie, mam tutaj kostkę GMW B5000 myślnik, GD myślnik 1, o tak. Czyli GD, dobrze mówię? Tak, GD myślnik 1, tak jest. Czyli wersja stalowa czarna, anodyzowana i dokładnie tak samo wykonana jest ta koperta, jest też stalowa czarna anodyzowana. Natomiast jeden jest wykończony na wysoki połysk w pewnych elementach, W zasadzie tak naprawdę podobnie jest wykończony, słuchajcie, bo tak. Boki i skosy koperty są wykończone na wysoki połysk. Tu jest dokładnie tak samo, zobaczcie. Bok i skos jest na wysoki połysk. Front koperty tu akurat jest dużo większy, ale tu jest mniejszy, ale jest tak samo. Szczota, prawda? Jest szczotkowany. Bransoleta jest troszeczkę inaczej wykonana, bo tutaj na złamaniach nie ma innego wykończenia. Tutaj na złamaniach jest wysoki połysk, co jest takim dodatkowym fajnym patentem, no bo tutaj te złamania są większe, tutaj są dużo mniejsze. Natomiast no, dbałość o detale w jednym i drugim zegarku jest naprawdę na wysokim poziomie i to cenię, to mi się bardzo podoba. Tak one obok siebie się prezentują. Złoty z kolei pokażę Wam w porównaniu ze srebrnym, bo nie mam złotej akurat kosteczki teraz, ale myślę, że i tak warto. Zobaczcie, tu mam srebrną GMW B5000-1, ten, na którym opieraliśmy ustawienia, a tutaj mamy wersję A1100G-5G od Gold. No naprawdę oba fajnie się błyszczą. Tutaj strasznie się trzeba namęczyć, żeby tutaj żadnych paprochów nie było widać. Jak widzicie, co chwilę można coś polerować i tak zawsze jakieś paprochy zostaną. Także tak to się obok siebie prezentuje. No bardzo, bardzo fajny zegar, jeden i drugi zresztą. Nawet to jest, nawiasem mówiąc, moja pierwsza kostka GMW B5000, kupiona już chyba ze 4 albo 5 lat, nie, 5 lat temu nawet, słuchajcie. W 2018 roku ją kupiłem, niedługo po tym jak się pojawiła, więc już ma prawie 5 lat. Też ją rzadko noszę, dlatego jest w miarę jeszcze dobrze wygląda, ale ona niestety jako, że nie ma żadnej anody, no bo jest srebrna, to się najszybciej rysuje, można powiedzieć, od samego patrzenia. Także takich mnóstwo mikrorysek ona posiada. O, to są prawdopodobnie ryski od zwykłego takiego przetarcia palcem, bo ona nie jest jakoś tam mocno eksploatowana. Nie ma na przykład tutaj jakichś specjalnych rysek na szczocie, no może tutaj jakaś na górze nad napisem Protection się znalazła, ale zegarek jest raczej delikatnie używany, tak do koszuli czy coś, na jakąś imprezę rodzinną, to jest wszystko, do żadnego ciężkiego używania, ale mimo wszystko i tak się rysuje. No i myślę, że podobnie będzie z tego typu konstrukcjami, gdyż niestety, ale taka stal w anodzie, no potrafi się rysować. To nie jest żadne DLC, czyli Diamond Like Carbon, <clears throat> tylko zwykłe anodyzowanie, więc efekt nie będzie aż tak dobry jak DLC. Znaczy będzie daleki od DLC, o tak mi się, że tak powiem, określił, która ta technologia jest wykorzystywana głównie w serii MRG oraz tych wyższych modelach Oceanusa. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o prezentację tego. Nie, nie tyle, przepraszam, jeszcze miałem go przymierzyć dla Was właśnie. Jeden, drugi. Dobra, to zdejmę na chwilę łapawicę, żeby jakoś to wyglądało, bo ona mi zakrywa pół nadgarstka, bo to długie jest. Jedną sekundę. Dobra. Słuchajcie, tutaj moja chuda łapka. Przypomnę, obwód około 17,5-18 cm. Oczywiście bransolety regulował nie będę, no bo to nie o to chodzi. To jest tylko do przymiarki. No i tak, słuchajcie, to się na mojej szczupłej łapce prezentuje.
Zegarek malutki, będzie pasował w zasadzie na każdą rękę. Ktoś, kto lubi taki styl vintage, myślę, że może go jak najbardziej docenić, bo jakość wykonania zacna, naprawdę zacna. To jest bardzo miłe zaskoczenie, jeśli chodzi o mnie. Ten zegar robi robotę. No i jeszcze ten czarny, czyli wersję D-1, A1100D-1 zakładamy teraz. Rozmiar oczywiście dokładnie ten sam. No i ten fajny, taki naprawdę retro wyglądający zielony wyświetlacz i zielone akcenty na szkiełku wyświetlacza robią robotę. Od razu mówię, w tym świetle jest naprawdę czytelne, w słabszym świetle może być gorzej, to uprzedzam, zwłaszcza jeżeli ktoś chciałby kupić go sobie naprawdę do używania i używać go jako daily, no to jako zegar codzienny, to trzeba mieć to na uwadze, gdyż jest to negatyw tak naprawdę. Tego właśnie ciężko mi teraz to pokazać, słuchajcie, bo on się tak dobrze teraz, o teraz dopiero widać właśnie to lusterkowatość jego, a tak to on się pięknie czarno świeci. Szkoda, że zrobili taki negatyw, a nie pozytyw, no ale jest jak jest. Tak on się, słuchajcie, prezentuje na mojej chudej 17,5 cm łapce przedniej. Dobra, tyle. Tyle jeśli chodzi o recenzję tego modelu. Pozytywne zaskoczenie. Oczywiście nie spodziewałem się tutaj, że tak powiem, rewelacji, jeśli chodzi o moduł, no bo to nie o to chodzi zupełnie w tego typu zegarkach, ale jakość wykonania koperty, zwłaszcza, bo bransolety nie, ale koperty zacna, naprawdę zacna, warta uwagi. Jeżeli ktoś chciałby taki zegar sobie do kolekcji dorzucić, myślę, że jest to naprawdę warty. O, teraz zobaczcie, jak wygląda ten wyświetlacz. Zero, po prostu zero czytelności, prawda? Takie kąty padania światła, że nic nie widać, a tu widać, to jest po prostu pozytyw, więc tu widać prawie że zawsze pod każdym kątem. Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeśli film Wam się podobał, zapraszam do pozostawienia łapki w górę, dzięki czemu będzie mogło go obejrzeć więcej osób. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście zainteresowani zegarkami Casio, gdyż na moim kanale znajdziecie przyszło już w tym momencie 300 filmów o tematyce właśnie stricte zegarków Casio. Głównie G-Shocki, ale też są ProTreki, są Oceanusy, są pierwszy akurat ten jest vintage linia, ale są też Baby G, są Edifice'y, jest co oglądać. I zapraszam oczywiście do komentowania, jak podoba Wam się, zwłaszcza ten model i ogólnie seria vintage. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.